No gdzie masz to gospodynię, że na tego, no co tu szykuje, co tu na tego. No to ta, o ta, taka chuda, ona, ona potrafi coś zrobić.
Dużo pani spędza czasu w kuchni?
Oj, bardzo dużo. Było, ale to nie można było y, wałka oblizać, bo będziesz miała łysego chłopa.
A przeważnie jakiś tam kapuśniarz, cebularz i mleko.
W niedzielę obiad to obowiązkowo to była kapusta i pierogi. Kompot przede wszystkim.
Kompot.
Zapraszamy na spektakl do G C K w niedzielę.
Na obiad o piętnastej
i na kolację o osiemnastej.
Myśmy to pomagali, ale taką główną gospodynią to była babcia.